Nie da się przejść obojętnie wobec takiego miasta jak Salvador. To pierwsza stolica Brazylii. W swoim czasie kluczowy port, miejsce, do którego przywożono większość importowanych przez kolonie niewolników. Całościowo trafiło tu ich znacznie więcej niż na przykład do Stanów Zjednoczonych. Niewolnicy z Afryki przywieźli ze sobą tradycje i religie, które po dziś dzień rozwijają się w Ameryce Południowej. Dla Brazylijczyków to miasto zarówno pociągające, jak i przerażające. Salvador i pobliskie Feira de Santana figurują w piątce najbardziej niebezpiecznych miast w kraju, z czego Feira de Santana zajmuje również niechlubne pierwsze miejsce pod względem liczby zabójstw. Z drugiej strony region Bahia to popularny cel turystyczny, zwłaszcza wśród samych Brazylijczyków. W jego stolicy Salwadorze w niektórych dzielnicach można dosłownie wyjść z domu i od razu wskoczyć do ciepłego oceanu. Salwador i region Bahia ciekawią nas nawet bardziej niż Rio de Janeiro. Szczególnie fascynująca wydaje się tematyka religii afrobrazylijskich, takich jak candomblé, które przyjdzie nam lepiej poznać w tym odcinku.
Słuchajcie, znaleźliśmy chyba najpiękniejsze miejsce w Brazylii, jakie widzieliśmy do tej pory. Centrum Salwadoru, za nami kilka centralnych budynków i co ciekawe, połowa z nich ugryziona takim solidnym zębem czasu, to znaczy zniszczone, opuszczone budynki jakby po jakimś ataku rakietowym.
Bo przeczytaliśmy, że czterdzieści procent Salwadoru jest, to są właśnie fawele, a sześćdziesiąt procent są legal, legalnymi budynkami i to naprawdę czuć, tu wszystko się miesza, w każdej dzielnicy jest i fawela, i opuszczone budynki, i właśnie te nowe budynki, no i do tego przyroda, która niesamowicie się wżera w te budynki.
W ogóle to miejsce tutaj, ta okolica to jest symboliczne miejsce, bo stamtąd mniej więcej przypływali Portugalczycy. Jeden z pierwszych przystanków dla nich w Brazylii to właśnie był Salwador i mniej więcej w tej okolicy był kiedyś targ niewolników.
Ale w sumie to nie do końca wiemy, czy te targi były tutaj na dole, czy na górze, więc musimy popytać ludzi.
Vocês podem nos dizer, aqui foi um eh, mercado de escravos?
Foi.
Foi o mercado escravo.
Já, eles pegavam os escravos e, e, e amarravam aí dentro como mercadoria.
E você acha que agora o povo brasileiro respeita muito a história da escravidão?
Respeita, mas ó, daí ainda existe ainda o racismo ainda é muito pesado aqui no Brasil. E ainda aqui na Bahia, que é uma terra só de negro, ainda existe.
Mas você acha que para conhecer a cultura afro-brasileira, Salvador é o melhor lugar?
É, aqui no Brasil é.
E existem algumas influências africanas na sotaque, por exemplo, de...
Tem, mas a gente é uma mistura de africano com português, aí já entra agora meio baianês. É porque no Brasil, o Brasil você vê que cada um...
Aham, aham.
Se você for descer pro lado do interior aí, já o modo de falar já é...
Aham.
Trochę nam zajęło to szlajanie się po tym mercado i pytanie ludzi. Zrobiła się dwunasta, a dwunasta oznacza jedno dzisiaj mecz i to mundial, finały.
Você torcem para a Argentina ou França?
Para a França você torce, por quê?
É. É porque eu não gosto de Messi.
Ah, você não gosta de Messi.
Não, eu não gosto do argentino.
Mas a Argentina é um vecino, é um país.
Não, eu não gosto no futebol.
Aha.
No futebol.
Ok.
Como ser humano, hã?
Eu sou imparcial. Eu sei que hoje nós teremos um grande espetáculo. Não é à toa que será muito boa sorte à Argentina, muito boa sorte também para a França.
Aha.
Dobra, to jest taka ciekawa miejscówka, bo jest w ogóle plaża i zaraz widok na taką fawelę, która jakby schodzi do wody. Naprawdę wygląda to przepięknie.
Ej, to jest chyba najlepsza plaża, jaką widziałem w Brazylii. Nie uważasz?
<laughs> Jest mega ciekawa, z pięknym widokiem.
Zobacz na te widoki.
I słyszę coś bardzo głośno z głośnika, więc albo leci z, radio, z radia gdzieś, albo gdzieś tutaj jest jeszcze jakiś telewizor.
Os jogadores franceses estão reclamando e ele está pedindo.
Bar i meczyk. O, obrigado. A tu taka ciekawostka, w barze jest e, prysznic. Można przyjść prosto z plaży, wziąć prysznic, usiąść i dalej kibicować. Mani, jak odnosi wrażenia, komu kibicują tu ludzie bardziej?
Kurde, nie wiem. Jak, bo, ja możemy dopiero zobaczyć, komu kibicują, jak będzie jakiś gol. Czy będą się cieszyć, czy nie.
Pierwsza połowa minęła, jaki wynik?
dwa do zera dla Argentyny.
Para a Argentina, zero para a França.
Ale ja widzę tutaj takie pomieszane nastroje, bo jest dosłownie pół na pół.
Co?
O Lomani, a Argentina briga, a França insiste.
Tak, ale w ogóle wydaje mi się, że dla nich mundial się skończył, jak Brazylia odpadła. Nie widać już tych emocji. Tak, okej, ktoś tam krzyknie, ale to nie jest to samo. Świetna jest ta plaża, tylko tam widzimy jeszcze jakąś taką fajną inną knajpkę, bardziej w cieniu. Tak.
Tam jest jakby taka fawela, która wpada do morza i bardzo nas ciekawi, żeby zobaczyć, może tam bardziej kibicują.
Dá para cruzar aqui? Eu acho que não, porque a maré tá cheia.
O, <laughs> kurde, woda!
A. Musimy iść dookoła, one powiedział, że jest za wysoka woda tam.
Ale niesamowite, czujesz, że wszyscy tu jarają?
I mundialowe zapachy, smaki i tak dalej.
Aha.
To są tak, wszyscy mają chipsy, jarają blanty i piją browara.
No. Aha. Idziemy na górę, tutaj wszyscy oglądają mecz na telefonach i przynajmniej siedzą sobie w cieniu, skręcają blanty. Chyba znaleźliśmy wejście, jesteśmy właśnie na tej faweli. Patrzcie w ogóle tu, tutaj pod mostem normalnie ta przestrzeń jest całkowicie zagospodarowana.
Tak, to jest otwarta taka siła, znaczy otwarta, w sumie nie otwarta, jest zamknięta za tym murem, więc nie wiem, do kogo to należy, ale zaraz sobie podejrzymy. A zobacz też, zobacz też to, co...
Tak, to jest normalnie siłownia. Sprzęty, ale do kogo to należy? Comunidade?
Patrz, zobacz też to, co mówiłam, że ta przyroda się wkrada tu wszędzie, w każdy budynek. Tu na przykład wyrosło już drzewo.
No. Tutaj jakieś drzwi. Ale nie wiem, może się tu coś osunąć. Tutaj chyba budynki jakieś się osunęły. Albo coś się buduje, ciężko mi stwierdzić. Dobra.
Piasek jest w tych workach, nie wiem, czy ktoś się tu buduje.
Tak? Dobra, wejdźmy, bo tu dopiero de facto się zaczyna ta dzielnia. Czyli ziomeczki wolą grać niż oglądać mecz.
Ale co jest najciekawsze dla mnie w ogóle w Brazylii, że tutaj nie ma zwykłego futbolu, że grają sobie, kopią tylko piłkę, tylko na przykład jest też to, że nie mogą na przykład używać w ogóle nóg, tylko głową albo tylko tutaj torsem mogą odbijać, albo...
No. I jak często grają boso? Zauważyłaś też to? Bardzo często grają boso.
Tak, no.
Comunidade aqui, como se chama?
Solar do Unhão.
Sola... Solar de União. Você nasceu aqui? Você acha que essa comunidade aqui é, é mais ou menos segura ou perigosa durante a noite?
É seguro.
É seguro, sim? Então não, é não é verdade que todas as favelas são perigosas.
Não.
A Salvador.
Não.
Okej. I oni você, você torcem para a Argentina ou a França?
Argentina, hoje é Argentina, por causa do Messi.
A, <laughs> todos dizem que torcem por Argentina só por Messi, é verdade?
Por causa do Messi. Só por Messi.
Mas se não fosse Messi, você não torcia por, por Argentina.
Torcia, porque eu não gosto de Mbappé.
Ah, <laughs> ok, ok.
Okej, ta fawela, którą idziemy, ona jest przy samym oceanie, więc zastanawialiśmy się, jak często zdarzają się tutaj takie podmycia, że po prostu są osunięcia tych domów.
No bo część jest jakby tak trochę podwalonych, ale się...
Tak, wi- mhm, widać, że to już tak jakieś przeżyło różne katastrofy, ale nie wiem. No nie wiem, na pewno coś tutaj się dzieje, bo ta woda podmywa. Jednak ocean, fale, przypływy i tak dalej.
Desculpa, você sabe, lá tem um restaurante?
Oi?
Lá tem um restaurante?
Tem. Tem restaurante, mas tá cheio. Tá cheio.
Czyli tu jest pierwsze zejście do restauracji. O kurde, ludzie normalnie tam pływają. Niesamowite.
Nigdy nie widziałam takiej knajpki, że można sobie zamówić piwo tam na dół do wody, ale to odbywa się w bardzo ciekawy sposób, bo po prostu koleś leje stąd, a wszystkim podstawiają tak kubeczki.
Za najlepszy bar w naszym życiu, w jakim kiedykolwiek byliśmy, a wiele odwiedziliśmy takich miejsc. Ale você sabe como se chama esse lugar?
Gamboa.
E aqui tem sempre festas assim?
Sim. Porque são vários, tem ali assim.
Ah, parece muito. Przed chwilą jedna dziewczyna mi zadała takie ciekawe pytanie. Zapytała mnie, czy to prawda, że w Polsce są tylko biali ludzie.
Salvador é única. A formação geográfica dela é única.
Aha.
Essa, essas rochas aqui perto do mar.
Mas para mim é a primeira vez que eu posso ver eh, pessoas pedindo cerveja <laughs> e todas as pessoas nos dizem que Salvador é muito perigoso.
No mar.
É verdade ou não?
Um pouco, um pouco. Não pode vacilar, sabe?
Aha.
Você fica atento, mas dá pra você se divertir tranquilo.
Qual é a diferença entre o Salvador e outras cidades brasileiras?
Ah, o povo de Salvador é diferente do povo dos outros lugares, né?
Aha.
A gente é muito caloroso, sabe? Amigável.
Mais caloroso que a gente... É mais caloroso que cariocas?
Muito mais, sim, aham.
É isso?
Wyrównali, jest dwa do dwóch.
Bardzo duża zmiana akcji, emocje sięgnęły zenitu. Wydawało nam się, że wszyscy tutaj jednak wspierają Argentynę skrycie. Te dwie dziewczyny, z którymi gadaliśmy, przyszły tutaj z dziewczyną jeszcze z Argentyny. E, I myślałem, żeby do niej podbić potem, zapytać o emocje, jak Argentyna już wygra, w tym momencie jak Francuzi wyrównali. Ona po prostu łzy jej się w oczach pojawiły i zaczęła się modlić, żeby Argentyna wygrała. Como vocês se sentam? É uma loucura, sim?
Sim.
Jest dwa dwa, Argentyna, Francja, dogrywka. Nie jestem w stanie tego wytrzymać, więc muszę chyba się polać trochę pod prysznicem fawowym. A você torce para Argentina ou França? França. França, eu torço para Argentina. A sou da Polônia. França já ganharam.
Messi, massa. Mas Argentina?
Jak tam? Jesteś przygotowany na dogrywkę?
Dogrywka już trwa. Nie chce mi się już tego oglądać. Wolę sobie tutaj pochillować i tylko słuchać po wrzaskach, chociaż w sumie nie będę wiedział, bo jak będą, jest mniej więcej pół na pół, bym powiedział, kibice Argentyny i, Bra- i tej, i Francji, więc zaczną po prostu się drzeć. Patrzcie to, to jest po prostu Brazylia. Strzeliła Francja, cieszą się, strzeliła Argentyna, też się cieszą.
Torce para a Argentina. Meu nome é Diego.
A.
Por conta de Maradona.
Você torce para quem? Argentina ou França?
Eu, Argentina, ele, França.
Assim? Primeira vez! Primeira vez na sua vida!
Odwiedzając nadmorską fawelę, mieliśmy nadzieję porozmawiać z mieszkańcami o afrobrazylijskiej religii candomblé. Niestety nie znajdujemy ani świątyni, ani jej wyznawców. Opuszczamy więc społeczność i wracamy do centrum. Co ciekawe, później słyszymy, że dzielnica, którą odwiedziliśmy, nie należy do bezpiecznych i znana jest przede wszystkim z handlu narkotykami. Jak to bywa w podróży, każdy miejscowy ma swoją definicję bezpieczeństwa i aby uzyskać pełen obraz, lepiej poradzić się co najmniej kilku osób. Niestety nie zawsze starcza nam to czasu, dlatego warto też polegać na zdrowym rozsądku i po prostu nie pchać się w puste uliczki, gdzie najczęściej zdarzają się rabunki. Ta zasada dotyczy wszystkich większych brazylijskich miast.
No i nastał w końcu wieczór i czas, żeby trochę ochłonąć od tego upału i zjeść coś lokalnego. I potrawa tutaj, która się sprzedaje dosłownie wszędzie, to jest acarajé, które w sumie już jedliśmy w Recife, ale podobno w Salvadorze jest wyjątkowe. Você tem acarajé de Cira?
Sim? Não. Da Cira está fechado. E aqui tem a acarajé da Lúcia. Muito gostoso.
Mas é a mesma coisa.
Sim?
Okej, vamos pedir dois também.
Sim? Pronto. Pode sentar aqui, ó. Senta aqui. Bom.
O que que é acarajé?
Acarajé é um bolito que é feito de feijão, temperado com cebola e sal, frito no azeite de dendê, vira um bolinho, a gente abre, recheia com.
Aham.
Aqui é o vatapá.
Ok.
Aqui é o caruru, é feito com quiabo.
I lá tem camarão.
Aqui é o camarão.
E isso é popular aqui ou outras regiões do Brasil também?
Outras regiões do Brasil, no Rio de Janeiro tem, em São Paulo tem.
Aham. Mas acarajé vem de Salvador, da Bahia?
Vem daqui de Salvador, aqui do Nordeste.
Isso é também muito interessante, a roupa de vocês.
As roupas, é a roupa.
O que que...
Conforme os dias, hoje é sábado, é dia de Oxum.
Ah, Oxum é um...
Oxum é o santo
É um santo de candomblé, alguma coisa.
e de candomblé.
Jest comida de candomblé.
Vamos, vamos com...
Sztuka polega na tym, że to jest już spieczone, w środku jest dodany sos i krewetki.
Mhm.
I trzeba to jeść po prostu jak to kanapkę, bo na początku dostaliśmy widelce. Zaczęłam tak dziobać, dziobać, dziobać.
Mhm.
Ona mówi, nie, nie poczujesz w ogóle smaku tego. Musisz gryźć jak kanapkę.
I jak ci smakowała acarajé?
Było ciekawe, coś w tym było. Ale pani nas też ostrzegła i powiedziała, jak wyjdziecie i chcecie tam jechać na górę albo gdziekolwiek iść, to ani nie skręcajcie w prawo, ani nie w lewo tutaj, bo na pewno wam zabiorą kamerę, tylko idźcie cały czas prosto, bo tam jest policja i tam możecie czuć się bezpiecznie.
Tak.
Także trzeba słuchać lokalnych. Jedziemy na górę. To jest Paradise?
Tam się czeka na wejście do windy. Niesamowite jest to, że ta winda powstała chwilę po powstaniu styczniowym w Polsce w dziewiętnastym wieku. Co prawda to już jest jakaś unowsz- unowszona wersja oczywiście, ale mimo wszystko jakby pomyśleć o tym, że to było tak dawno, jest niesamowite. W ogóle, że wtedy istniała winda tutaj już w Salwadorze. Są też tutaj ludzie, którzy obsługują, jakby pan od windy.
Oi, cuidado.
Linda.
Que é isso?
Leia a Fé, o nome. Palmeira Rasta.
Onde você encontrou?
Na floresta, na Mata Virgem.
E você vai vender?
Vender é.
Então, é tra em trabalho de vocês, você acha um...
Meu trabalho é jardineiro paisagista.
É difícil de vender?
Facílimo de vender. No valor comercial, oitenta reais. Eu vendo por quarenta, metade do preço. É.
Ale czuję, że teraz się zrobiło tak przyjemniej w mieście, przez to, że jest chłodniej.
Ja czuję ogromną różnicę, jeśli chodzi o Recife, a tutaj Salvador. Jakby czuję wieczorami, że można normalnie funkcjonować, żyć i tak dalej. Ta wilgotność nie jest aż tak duża i temperatura jest też niższa. W Recife było trochę za gorąco, nie?
No tak, ale w sumie nie zjechaliśmy aż tak dużo na południe, to jest ile? Tysiąc kilometrów?
No nie wiem, może jest dwa trzy stopnie różnicy, a jakby odczuwalna jest ogromna dla mnie.
Muito obrigado. Quando eu me encontro com as garotas do Leblon, chega a ser aquilo bom, aquilo bom. Quando eu me encontro com as garotas do Leblon, chega a ser aquilo bom, aquilo bom.
W ogóle taka ciekawa historia. Napisaliśmy na Couchsurfingu publiczną wiadomość, że przyjeżdżamy do Salwadoru i jeden ziomek do mnie napisał i zaczął jakby tak wymieniać tematy, które musimy zgłębić i my tak myśleliśmy, okej, ziomek tylko do nas napisał i potem zaczął cisnąć do nas wiadomościami i dostaliśmy ostatnio od niego wiadomość, że zaraz będzie w świątyni Jezusa, żeby tańczyć sambę i totalnie nie wiem, o co chodzi. Ale może najpierw coś jakby dla dodania sobie animuszu przed tym spotkaniem z panem nieznajomym.
Tutaj jest taki lokalny specjał i knajpka, która jest podobno bardzo tradycyjna. Nie do końca wiem, jaki tam alkohol sprzedają, ale po prostu pójdźmy i zapytajmy.
A você pode nos explicar o que é isso?
Esse é o caju, ó, a bebida mais gostosa da Bahia. Só tem, tem no sertão, só no Nordeste.
E qual é o melhor para
A caju.
Caju Nights.
vocês?
Pra mim, caju.
Vou provar isso.
Mas isso, isso é alguma coisa assim, jambu ou não?
Jambu é uma bebida do, do Amazonas.
Ok, então vamos provar. Ja mam caju czy ty masz jambu?
Ja mam jambu i to jest to, co mrowi tak w język, że masz wrażenie, że ci po prostu drętwieje język, a ty masz kaziurę.
Czyli ja mam tak naprawdę napój lokalny z Salwadoru, a ty masz z Amazonas.
Napój bogów.
Powiedz mi, co tu się dzieje?
Degustacja alkoholi. Grawinia. To smakuje trochę jak takie drzewo, nie wiem dlaczego. Faktycznie ma rację ziomek, ten jest najlepszy.
Okazało się, że jesteśmy idiotami. Świątynia Jezusa to jest po prostu jakby nazwa, e, nazwa ulicy.
Ulicy! Ale ma to trochę sens, bo tutaj są dwa kościoły dosłownie.
Co się dzieje?
Jeden jest na jednej ulicy i na kolejnej jest kolejny kościół.
Mam nadzieję, że zaraz pojawi się tu ten ziomek.
Chyba załapaliśmy się w ogóle na jakiś świąteczny koncert.
No, no, desculpa, desculpa.
Obrigada, amigo.
Tranquilo, respeito, somos negros, a mesma cor.
A zobacz, co jest tam. Tam jest Michael Jackson e, na balkonie. Znasz tą historię, nie?
Tak, że tutaj był kręcony teledysk i to była ta piosenka They Don't Care About Us.
They don't care about us. I te bębny. Połowa była w Rio, a połowa tutaj.
Tak.
Um lugar muito turístico.
Nós vamos falar muito, muito, sempre.
Foi sempre assim? E não é por causa de Michael Jackson ou foi...
Não, não tem nada a ver. Michael Jackson, nada a ver. É Pelourinho. Pelourinho, pelô, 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 tá?
Então, Pelourinho foi, foi famo, famoso antes de Michael Jackson.
É, sempre, sempre foi, sempre vai ser.
E você foi aqui quando Michael Jackson...
Nascido e criado, nós foi que Michael Jackson veio depois.
Mas você viu Michael Jackson aqui?
Claro que a gente era aqui.
Assim, como que foi? Nas, uh...
É, não, nem muita emoção que a gente é acostumado.
Assim?
Nós somos acostumados com o público, com
Wygląda na to, że ziomek nas chyba wystawił i poszedł gdzieś balować. Nie wiemy, gdzie jest i pewnie dzisiaj się z nim nie spotkamy w ogóle.
Zobaczymy. Może jeszcze go gdzieś znajdziemy, bo pisał, pisał i nagle przestał, gdzieś go wcięło. No ale generalnie tutaj w ogóle wszystkie te budowle sprawiają, że czujemy się trochę jak na takiej starówce. Jest super kolorowo i w ogóle pozytywny nastrój nam się trochę udziela.
Tak, ale z pewnymi wyjątkami, to znaczy z jednej strony co chwilę gdzieś tu jakieś e, piosenki świąteczne, e, kilka kościołów w zasadzie z każdej strony, a z drugiej mnóstwo symboli e, religii candomblé i czujemy, że to wszystko się tak miesza ze sobą. I jesteśmy tak naprawdę ciekawi, w co wierzą bardziej przede wszystkim Afro-Brazylijczycy, którzy tutaj mieszkają.
Przenika, tak.
É muito interessante para nós, porque vimos aqui muitas igrejas afro-brasileiros acreditam mais no candomblé ou catolicismo aqui. Como você acha?
Aqui em Salvador, o candomblé e a Igreja Católica é a mesma coisa.
Aham, então a gente...
São a mesma coisa, só que podemos se dizer assim, que o catolicismo é uma coisa mais light e o candomblé é mais aprofundado.
Então as pessoas podem misturar os dois, sim?
Pode misturar normalmente. Podemos ter vários deuses, mas a gente sempre respeita e adora aquele grande Deus, o Criador dos céus e a terra.
Aham.
A gente sempre venera aquele e aí vem os outros.
Dostaliśmy kolejną wskazówkę od tego naszego ziomka. Wysłał nam zdjęcie. Jestem tu, zaczynamy tańczyć sambę.
Ej, ale to się wchodzi przez sklep, do ta- żeby tańczyć sambę?
Boa noite. Pode comprar dois?
É você?
E aí, prazer, pô, fala português bem, viu?
Ah! Że... Você pode nos dizer o que está acontecendo aqui?
Ó, o que está acontecendo aqui é uma cultura genuinamente brasileira, que é o samba.
Aham.
É um show de samba que ocorre, onde muitas pessoas vêm para dançar, para interagir, é, vêm com suas famílias, amigos, namorados, namoradas, casais.
Aham. Mas samba vem da Salvador?
E é samba de Salvador.
Aham.
Nasceu no interior da Bahia, depois se expandiu, chegou até Rio de Janeiro e hoje se expandiu pela Europa, por outros países.
Então, para, para dançar o samba, o que eu preciso fazer?
Vai, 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 vai.
E como as pessoas aqui aprendem a dançar assim?
Naturalmente. Natural.
Não.
É. Quer ver você aprender a dançar? Você cair da cama, quando levanta, oi, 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 oi.
Ok, vamos embora.
Vai, volta.
Não, vamos para casa.
Cuidado.
Não, vamos pegar o Uber.
Chame o Uber quando sair, você entra, você sai.
Ah, ok. Desculpa, você sabe que aqui na verdade é tão perigoso que...
Depende do local.
Mas aqui, por exemplo.
Aqui, perigo, perigoso assim.
Então, assaltos acontecem aqui, sim?
O pessoal rouba celular, relógio, essas coisas.
Uhum.
Usuários de drogas,
E isso aconteceu para vocês?
sim, para todos.
Ah.
Mimo licznych rozmów o niebezpieczeństwie, dla nas Salwador to przede wszystkim religia Candomblé, której obiekty kultu widoczne są w całym mieście. Wracając z centrum, na środku jeziora widzimy pomniki Orixás. To siły natury, duchy, które czuwają nad wyznawcami religii. Widzimy je również następnego dnia, kiedy otrzymujemy informację, że zostaniemy przyjęci w jednej ze świątyń. Jeszcze przed przyjazdem do Salwadoru pisaliśmy do wszystkich znajomych z regionu Bahia, prosząc o pomoc we wprowadzeniu do jednej ze wspólnot. Ciężko je znaleźć. Główny problem polega na tym, że większość świątyń znajduje się na fawelach. Nie są w ogóle oznaczone, a z zewnątrz wyglądają jak zwykłe domy, czy w niektórych przypadkach skłoty. Być może to pozostałość po przeszłości. Dawniej candomblé praktykowano w ukryciu, jako religię zakazaną.
Niektórzy wyznawcy chodzili też do kościoła, aby nie wzbudzać podejrzeń. Z czasem przeszło to w synkretyzm religijny, który doprowadził do sytuacji, kiedy wielu Brazylijczyków wyznaje naraz obie religie.
Nastał ten moment, jedziemy do świątyni Candomblé pierwszy raz w życiu. W sumie przez przypadek w zasadzie, bo przez ziomka, którego poznaliśmy na couchsurfingu, zapytaliśmy go, czy zna kogoś, kto tutaj jeździ do świątyni Candomblé. On powiedział, że zna jedną znajomą, dał nam do, do niej WhatsAppa i po prostu do niej napisaliśmy i w sumie tak.
I ona nas zaprosiła do świątyni i napisała tylko, żebyśmy byli ubrani na biało i koniecznie ja muszę mieć dłuższą sukienkę, żeby zakrywała przynajmniej kolana.
Tak, ja mam strój jakiegoś pielęgniarza, bo tylko takie coś znalazłem dosłownie w jakimś sklepie. A ty chyba masz taki normalny strój do, do Candomblé. No trzeba też zaznaczyć, że tutaj w ogóle w tym regionie jest więcej religii takich z wpływami z Afryki. I między innymi też jest, jest Candomblé, ale też jest Umbanda, która jest religią bardziej, która jakby już powstała tutaj w Brazylii. I słyszeliśmy właśnie, że Umbanda bardziej jest otwarta na jakieś nagrywanie. No ale zobaczymy, zobaczymy, czy w ogóle będziemy mogli nagrywać wewnątrz świątyni. O kurde, jest grubo. Dostaliśmy właśnie wiadomość od tej Andrei, z którą się umówiliśmy, żebyśmy kupili flakon perfumów, które podarujemy kapłanowi jako chyba prezent czy coś. Tyle tylko, że to nabożeństwo zaraz się zaczyna, a my już nie mamy jak tego kupić, więc mam nadzieję, że na miejscu coś ogarniemy. Ok, muito obrigado. Olá, bom dia.
Oj, Aleksandra.
E o que você acha sobre vestido de São Paulo?
Perfeito.
I spotkaliśmy się z tą dziewczyną, ona jest w ogóle ubrana na żółto. Powiedziała, żeby kupić szybko te perfumy.
Muito bem.
Mhm. Okej.
Dobra, czekają już na nas w świątyni Candomblé, więc szybka akcja z płatnością za podarek dla świątyni. I oczywiście najszybszą znaną nam formą płatności jest blik zbliżeniowy.
Wystarczy raz aktywować blika zbliżeniowego w aplikacji mBanku, potem tylko odblokować telefon, przyłożyć do terminala i jest zapłacone, bez konieczności posiadania karty i bez podawania kodu BLIK.
Do tego nie musisz mieć dostępu do internetu, ani nie musisz nawet logować się do aplikacji. No i co, płacimy?
Płacimy.
No i zapłacone. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, zakupy już mamy z głowy, kupiliśmy te perfumy. To teraz powiemy kilka słów o tym, jak aktywować blika zbliżeniowego w aplikacji mBanku.
A więc tak, najpierw logujemy się do aplikacji mobilnej mBanku, wchodzimy w ustawienia, ustawienia Blik i aktywujemy opcję płatności zbliżeniowe Blik.
Trzeba spełnić trzy warunki, żeby blik zbliżeniowy działał. Po pierwsze, ustawić bezpieczną blokadę ekranu, czyli na PIN albo na odcisk palca. Po drugie, włączyć N F C i wskazanie aplikacji mBanku jako domyślnej do płatności.
No i potem potwierdzamy tylko aktywację PIN-em, którym logujemy się do aplikacji i tyle. W ogóle to fajna opcja, żeby zaoszczędzić na szukaniu karty albo kiedy po prostu jej się zapomni.
Polecamy, jak zawsze zostawiamy linki w opisie do filmu.
I lecimy dalej. Mas isso é alguma tradição que é algo oferecendo?
Quando você oferta, oferta, é como se acolhesse melhor, entendeu?
Aha.
Udało się znaleźć w sklepie oryginalne, lawendowe perfumy. No i tutaj dowiedzieliśmy się, że trzeba dawać wszystko co najlepsze, więc jeśli my używamy dobrych perfum, to też trzeba przynieść dobre perfumy.
Zanim dostaniemy się do świątyni, czeka nas trochę wspinaczki.
W życiu byśmy tu sami nie trafili. Nie mam mowy. To w ogóle nie jest oznaczone.
A casa está em reforma.
Aha.
Então não seria legal fotografar.
Aha.
Só conversar e depois.
Niestety przed świątynią dostajemy zakaz filmowania. Na wejściu podpalają przed nami proch, po czym proszą nas o trzykrotne podskoczenie. W ten sposób według Candomblé wyrzucamy z siebie złe duchy. Można wyczuć, że wspólnota jest nastawiona nieufnie do przybyszów z zewnątrz. W Brazylii od lat narasta konflikt między ewangelikami i przedstawicielami religii afrobrazylijskich. Konflikt, który zebrał już wiele ofiar śmiertelnych. W świątyni wita nas kapłan. Jest bez koszuli, z cygarem w ustach. Wydaje się być pijany. Zaprasza nas na krótką rozmowę przy toalecie. Zadaje dużo intymnych pytań, między innymi o nasze poprzednie związki. Pytamy go, czy ma kontakt z innymi świątyniami Candomblé. Sporadyczny, odpowiada. A z innymi religiami brazylijskimi, takimi jak Umbanda? W ogóle, zaprzecza. Chwilę później w ruch idą kości. Kapłan rzuca nimi i przydziela nam orixás. To duchy opiekuni, a ich przyjęcie to trochę jak przyjęcie religii Candomblé. Pod koniec rozmowy kapłan pozwala nam wyjąć na chwilę aparat, mówiąc: teraz możecie zrobić mi zdjęcie.
I potem zaczęła się ceremonia. Weszliśmy na górę do świątyni. Czekało tam może z dziesięć czy piętnaście osób. Mieli przygotowane dwie tace pełne popcornu. Zaczęli jakby, kapłan wygłosił takie pesymistyczne przemówienie o tym, że zbliża się kolejny rok, ale wszystko będzie i tak tak samo, będziemy kłamać i źle się zachowywać i tak dalej, i tak dalej. I po tym przemówieniu wszyscy zaczęli rzucać tym e, popcornem.
Popcornem. No i po tym etapie popcornowym mężczyźni podeszli do instrumentów, do takich bębnów i jeszcze do takich dzwoneczków i zaczęli grać na tych instrumentach, a on zaczął tańczyć jakby bez tej koszulki, z tym cygarem w ręku, a kobiety rzucały mu się do stóp i całowały jego stopy.
Tak, i też w tym samym czasie niektóre z nich miały jakby takie inkorporacje, że duchy przez nie przemawiały i się trząsły, jakby wyglądało trochę jakby do...
A tak. Tak, tak, takie jakby dreszcze.
Potem było oczyszczenie.
To oczyszczenie się zaczęło też od tego, co, co mieliśmy na progu, czyli posypaniem tego czarnego proszku i podpaleniem, a potem...
Jakby całe pomieszczenie zaczęło się de facto jarać i jakby od tego, że ten proch podpalili na podłodze i dym był wszędzie w tym pomieszczeniu.
Tak, mnie to w ogóle tak oczy teraz szczypią od, i od tych cygarów, i od tych proszków.
I oni wzięli właśnie takie jakieś liście i zaczęli nas tym uderzać, żeby nas oczyścić.
Mhm.
Po czym on w tym dymie, kapłan, wziął butelkę już browara i zaczął tańczyć z tym browarem, prawie się wywalając.
I co jakiś czas była jakby przerwa od bębnów, on pokazywał stop do bębnów yy, i wtedy on miał taką krótką swoją przemowę za każdym razem o czymś.
Mhm. I kończył jakimś jednym hasłem chwytliwym, które wszyscy mieli potem powtarzać.
Tak.
W pewnym momencie w ogóle stwierdził, że my mamy wyjść na środek i że nam udzieli ślubu, bo nie jesteśmy małżeństwem w świetle Candomblé.
Tak. Tak.
I załatwił to w zasadzie w dziesięć sekund.
Mhm.
Ile?
No dobra, to jesteście mężem i żoną, możecie się pocałować, koniec. To było takie dziwne.
W pewnym momencie z jakby takiej, z takiego nabożeństwa to się przerodziło po prostu w imprezę i to cała ta ceremonia trwała cztery godziny do momentu, kiedy my wyszliśmy, a jak wychodziliśmy, wcale się nie zakończyło.
Cztery godziny.
Oni dalej grali na bębnach, już wtedy wszyscy pili alkohol i pewnie to będzie trwało do jeszcze długo.
Mhm.
Trochę nas to przerosło, ale mimo wszystko i tak chcielibyśmy jeszcze zobaczyć święto Iemanjá, kiedy będą składać ofiary w oceanie właśnie przedstawiciele Candomblé.
Tak. Dokładnie, bo też powiedział, powiedział mi, że właśnie moją opiekunką jest y, ta orisha wody. Powiedział, musisz złożyć kwiaty do oceanu.
Wracając do domu, widzimy jeszcze grupkę ludzi składających ofiary do oceanu. Wszyscy ubrani są na biało. Prawdopodobnie nie znają kapłana, o którym wcześniej opowiadaliśmy. Wspólnoty często skupione są niemal wyłącznie na swojej społeczności. Dotyczy to też innych religii, których w Brazylii są dziesiątki. Candomblé to tylko jedna z nich. Brazylia to kontynent, a każde miejsce skrywa w sobie mikroświaty żyjące niezależnie od siebie. Im dłużej tu jesteśmy, tym bardziej czujemy, że jeszcze nic o nich nie wiemy.